Jest to taki czas, kiedy dużo osób chce spróbować swoich sił w sprzedaży wiedzy, którą dysponuje w formie na przykład e-booków czy też innych produktów cyfrowych. Dostaję sporo zapytań, jak jakiś sklep uruchomi. Spróbuję podzielić się tym, co wiem na ten temat. Podzielę się z Wami tym, z jakich narzędzi ja korzystam, jeżeli taki sklep z produktami cyfrowymi tworzę. To są narzędzia wszystkie takie, z których ja również korzystałam, tworząc swoje miejsca w sieci. Omówię z Wami, co jest niezbędne. Oczywiście to nie jest tak, że to jest jedyna możliwa lista, jedyne możliwe narzędzia. To są po prostu rzeczy, które ja wykorzystuję. Mam nadzieję, że Wam to trochę pomoże i zaoszczędzi trochę czasu. Będziecie mogli po prostu szybciej przejść do działania. Będę się posiłkować tym, co napisałam we wpisie, ponieważ na blogu jest wpis o tym samym temacie. Wszystkie strony, także sklepy wstawiam na WordPress. WordPress jest narzędzie, które pozwala zarządzać treściami na stronie bez konieczności programowania. WordPress jest instalowany na serwerze, czyli w miejscu, w którym ta Twoja strona, pliki tej strony mieszkają. Żeby mieć stronę na WordPressie, potrzebujesz właśnie hosting. W hostingu korzystam u opiekuna bloga. I to jest świetne rozwiązanie, jeżeli chcecie mieć jak najmniej pracy związanej z zarządzaniem tym hostingiem, ponieważ opiekun bloga jest to hosting dedykowany pod WordPressa, także idealnie pod narzędzie, z którego będziemy korzystać. Natomiast w porównaniu na przykład do dużych operatorów jak Home.pl czy innych, nie macie tam dostępu do takiego rozbudowanego panelu. I niektórzy pewnie uznają to za minus. Ja uważam, że to jest dla wielu osób, które nie są obeznane w tych tematach, bardzo duży plus, ponieważ wsparcie opiekuna bloga wszystko robi za Was. Jeżeli potrzebujecie wprowadzić jakąś zmianę na hostingu, w ustawieniach, w czymkolwiek, robicie zgłoszenie, to naprawdę bardzo szybko obsługują i nie musicie się grzebać w instrukcjach. Dużym plusem w ich przypadku jest również czytelność cen. Na Home na przykład spotkałam się już wielokrotnie z tym, że te abonamenty w kolejnych latach są dużo wyższe. I teraz tak, zakup hostingu u opiekuna bloga jest naprawdę prosty. Robi się go w taki sam sposób jak zwykłe zakupy w sklepie internetowym. Wchodzicie na stronę, link znajdziecie w opisie. Wybieracie hosting, dodajecie usługę i co ważne, jeżeli potrzebujecie adres strony, czyli tak zwaną domenę, to jest kolejna potrzebna rzecz, to u opiekuna bloga domena z końcówką .pl jest na pierwszy rok bezpłatna i w drugim roku ta opłata też nie jest wysoka. Także dodajecie do koszyka, wybieracie swoją domenę, realizujecie zamówienie według tych kroków, które później jakby w tym sklepie są widoczne.
I w efekcie otrzymujecie wiadomości mailowej od opiekuna bloga dane dostępowe do swojego WordPressa. Także już macie też tego WordPressa zainstalowanego. W wielu innych miejscach, jeżeli kupujecie hosting, ten WordPress też nie jest trudny do zainstalowania, ponieważ są często udostępniane autoinstalatory. Kilka rzeczy wystarczy poklikać, żeby ten WordPress się pojawił. No ale tutaj po prostu już nie robicie nic. Dosłownie dostajecie <laughs> gotową stronę, na której możecie zacząć pracę. Warto zadbać o bezpieczeństwo tego sklepu. Opiekun bloga standardowo udostępnia bezpłatny certyfikat SSL. Natomiast w przypadku sklepu zalecają, żeby to był trochę lepszy certyfikat i myślę, że warto tutaj zainwestować, bo te koszty też nie są duże. Jeżeli dobrze kojarzę, podstawowy certyfikat dedykowany dla sklepów to około 40 zł na rok. Jeśli zastanawiasz się, czym jest certyfikat SSL, to czy dana strona go ma, czy nie, objawia się tą zieloną kłódką przy adresie strony. I teraz kolejna rzecz, mamy już stronę zainstalowaną, teraz zaczynamy na tej stronie działać i musimy zainstalować jakiś szablon, motyw na WordPressie, coś w oparciu, co pomoże nam stworzyć już konkretne elementy na stronie. Odpowiedzialny taki motyw jest za to, jak niektóre rzeczy na tej stronie wyglądają, działają. Ja używam do wszystkich stron jednego narzędzia. Nie lubię mówić, że to jest szablon czy motyw do WordPressa standardowo, ponieważ to jest narzędzie dużo, dużo szerszym zakresie działania. To jest coś, co raczej bym nazwała kreatorem stron, kreatorem motywów. Przy tworzeniu sklepu na WordPressie nie musi absolutnie to być ten szablon, z którego ja korzystam, ale nie jestem w stanie Wam polecić nic innego, ponieważ od kilku lat korzystam z tego jednego narzędzia. Szablonem tym jest Divi. Link Wam zostawię poniżej. Co jeszcze bym chciała Wam zaznaczyć, że nie musicie tego wszystkiego notować podczas tego filmu. Przygotowałam dla Was checklistę z wszystkimi tymi narzędziami i dodatkowo ten PDF, ta checklista jest opatrzona dodatkowymi wskazówkami, linkami do wszystkiego, tak żeby ułatwić Wam rozruch i uruchomienie tego sklepu. To nie jest oczywiście pełna instrukcja, tak samo jak to wideo nie jest pełną instrukcją stworzenia sklepu. Będziecie dzięki temu wiedzieć, do czego dane narzędzie jest Wam potrzebne. Także nie musicie notować, zapraszam Was na bloga i tam czeka na Was checklista do pobrania. Ja również posiadam tak zwaną taką usługę konfiguracji strony na WordPress, która obejmuje instalację tego szablonu. Także jakbyście chcieli coś więcej się dowiedzieć na ten temat, to również zostawię link w opisie na dole. I dalej. Kolejnym ważnym elementem jest wtyczka, która pozwoli Wam dodać funkcjonalność sklepu do strony. Ja pokażę Wam w tej chwili na ekranie, w jaki sposób wygląda dodawanie wtyczki, która jest już w repozytorium WordPressa, czyli możecie ją bezpośrednio przez swojego WordPressa zainstalować. Część wtyczek, o której będę mówiła, trzeba pobrać z zewnętrznych źródeł i <clears throat> wgrywa się je w tym samym miejscu, tylko używamy opcji dodawania na serwer tej wtyczki <clears throat> i katalog z rozszerzeniem zip wrzucamy na nasz serwer poprzez też WordPressa, nigdzie dodatkowo się nie logujemy i instalujemy te wtyczki z zewnątrz. Także pierwsza wtyczka, która dodaje nam funkcjonalność sklepu, to jest WooCommerce. I w momencie, kiedy ją aktywujecie, to powinna Wam się pojawić taki przewodnik, który pozwoli Wam dokonać tej takiej podstawowej konfiguracji tej wtyczki. Na przykład dzięki WooCommerce przyjmować płatności, które są opisane jako przelew bankowy. To polega na tym po prostu, że klient otrzymuje po dokonaniu zakupu numer rachunku z danymi do wpłaty. Natomiast myślę, że jeżeli myślicie poważnie o sprzedaży w tej sklepie, to nawet jeżeli nie od razu, to warto pomyśleć o szybkich płatnościach takiego sklepu. Ja osobiście korzystam z przelewu 24, <clears throat> także musicie zacząć od zarejestrowania się tam u nich, założenia konta, potwierdzenia go, to może potrwać trochę czasu, także warto, nawet może warto od tego właśnie zacząć, tworzenie sklepu, po to, żebyście jak najszybciej mogli te płatności później do tego sklepu dodać. Co fajne, to nie tylko przelewy 24, ale oni właśnie też mają wtyczkę. Bezpłatnie udostępniają swoją wtyczkę, która pomaga w integracji tych płatności z WooCommerce. Także możecie tą najnowszą wersję wtyczki pobrać. Mają tam też instrukcję, jak taką wtyczkę skonfigurować, żeby te płatności Wam działały, tak żeby klient mógł po dodaniu tego produktu do koszyka, zrealizowania zamówienia, od razu dokonać płatności szybkim przelewem. Z mojego doświadczenia wynika, że takie zamówienia są najczęściej po prostu dochodzą do skutku, a na momencie, kiedy ktoś wybiera płatność przelewem, to są znowu zamówienia, które najczęściej zostają, nie zawsze oczywiście, ale one po prostu częściej niż zwykle zostają niezrealizowane. Wtyczka WooCommerce Autocomplete Orders sprawia, że zaraz po tym, jak klient opłaci zamówienie, właśnie w tym na przykład tą szybką płatnością, to jest bardzo fajne połączenie tych dwóch wtyczek, zamówienie zmieni status na zrealizowane, a to da klientowi dostęp do pliku, który kupił bez Waszego udziału, także Wy nie musicie ręcznie zmieniać statusu tego zamówienia, aby plik został przekazany klientowi. I to wszystko działa po prostu szybciej, bez Waszej obsługi klient to szybko dostaje wtedy, kiedy potrzebuje, nawet jeżeli to jest środek nocy. Kolejnym elementem, który może pomóc Wam zautomatyzować cały proces, to już nie jest coś niezbędnego, to jest po prostu dodatek, który sprawi, że już totalnie będziecie mieli co robić, tylko promować swoje produkty cyfrowe, to wtyczki, które łączą program WooCommerce, wtyczkę WooCommerce z różnymi programami fakturującymi.
Ja korzystam z wtyczek WPDesk. To są wtyczki płatne. I w moim przypadku jest to wtyczka, która pozwala na automatyczne wystawianie faktur poprzez portal i firmę, ponieważ tam właśnie wystawiam faktury. I dzięki temu po prostu właśnie jak to zamówienie nam się zmieni na zakończone, to oprócz tego, że jest wysyłany plik do klienta, dostęp, to również wysyłana i generowana automatycznie jest na podstawie tego zamówienia faktura. Także całe zamówienie jest po prostu obsłużone automatycznie. Ale to absolutnie nie jest coś, co musicie mieć albo mieć od razu, można z czasem dodać. Jeżeli na przykład stwierdzicie, że te zamówienia się rzeczywiście pojawiają, chcecie zainwestować po to, żeby mieć takiej pracy przy obsłudze zamówień mniej. W opisie blogowym znajdziecie też informacje o dwóch wtyczkach, które pomagają sprzedawać dostęp do jakiejś części Waszej strony. Na przykład jeżeli macie jakąś większą treść umieszczoną na jakiejś podstronie i chcecie, żeby to właśnie po zakupie klient miał dostęp do niej, to są takie dwie wtyczki, o których mówię na blogu, których połączenie pozwala również na to. Tam jest trochę już więcej zabawy przy konfiguracji, także jakby to nie jest coś, co polecam na początek, jeżeli lepiej pobawić się raczej w plikach, które może klient pobrać, na przykład PDF-y, e-booki, to bardziej już jest zaawansowana sprawa, jeżeli chodzi o konfigurację. Nie jakaś strasznie trudna, ale jednak jeżeli czegoś takiego nie robiliście wcześniej, no to trochę tam może zamieszać. I jeszcze ostatnia sprawa, jeżeli chodzi o narzędzia, to bezpieczeństwo. I tak jak mówiłam Wam wcześniej, certyfikat SSL, który możecie zamówić u hostingodawcy, to żeby był aktywny, również potrzebna jest do tego wtyczka. Ja korzystam z wtyczki Really Simple SSL. Także instalacja, konfiguracja jest tam banalnie prosta. Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że tam wystarczy tą wtyczkę aktywować. Ostatnia wtyczka, która jeszcze pomoże Wam dostosować stronę do wymagań RODO. GDPR Cookie Compliance. Musicie mieć jednak świadomość, że jakby sama wtyczka to nie jest wystarczająco i same posiadanie sklepu pod względem prawnym ma tych wymagań trochę więcej. Także gdybyście potrzebowali pomocy, to ja również na mojej checkliście znajdziecie link do artykułu Wojtka Wawrzaka, który Wam trochę ten temat rozjaśni. Wojtek również ma pakiety dokumentów, które pomagają ogarnąć ten temat pod prawnej strony przy tworzeniu sklepu internetowego. Także to są już wszystkie narzędzia, które chciałam Wam powiedzieć. Tak jak wspominałam, zapraszam Was do pobrania tej checklisty. Ja linki zostawię w opisie. Po prostu w tym dokumencie trochę więcej pokazuję wskazówek, gdzie co znaleźć i po kolei co musicie wykonać. Tak żebyście już nie musieli robić tutaj notatek, tylko możecie mieć wszystko pod ręką w PDF-ie. Jeżeli są jeszcze jakieś tematy, w których moje doświadczenie może Wam pomóc z ruszeniem i rozwinięciem swojego biznesu w tym czasie, kiedy wiele osób jest zmuszonych do tego, żeby popatrzeć na wszystko inaczej, poszukać nowych sposobów na zarabianie, to dajcie znać. Jeżeli umiem, wiem, to pomogę i postaram się nagrać kolejne porady w tym temacie i podzielić się tym, co ja już po prostu wiem.
Nagrywasz?
Tak, nagrywam. <laughs> Także do zobaczenia. Do zobaczenia i życzę Wam wszystkim powodzenia. Pa!
Co? Nagrywasz?